Właśnie ruszyłem z miejsca postoju. No i jadę do punktu, na którym chcę wskoczyć na T E T. Ale jest cholernie gorąco. trzydzieści cztery już jest, a jest godzina... O kurde, druga dochodzi. czternasta. Wydawało mi się, że Węgry to takie totalnie płaskie, ale jednak trochę tych pagórków mają. No nie spodziewałem się takich widoków na Węgrzech. Jest naprawdę fajnie. Dobra, przepychamy, jedziemy dalej. Tak, taki zachwycony widokami, że po prostu odbiłem <clears throat> ze ścieżki. Niestety muszę się wrócić, ale się nic nie stało. Jest pięknie po prostu. Pogoda jest naprawdę przespaniała. Oprócz widoków niestety trzeba jeszcze mapę pilnować. Ale nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre. Dla widoków, tak jak mówiłem, warto. No i powinienem gdzieś tutaj w prawo. Ups. W prawo, w tą drogę. Dobra, zobaczymy, jak to wygląda.
O kurwa, nogi brakuje. Się rozpędziłem. Wcale tej drogi widać nie było. Jakoś tak przegapiłem temat. Niestety nie mogę się rozpędzać, jestem obładowany. I tak jest wyjątkowo e, lekko, bo zrezygnowałem z kufrów na wyjazd, także wszystko jest miękkie. No nie wszystko oprócz centralnego. Co znowu jakieś ogrodzenie? Fajnie, że otwarte, bo złazić mi się nie chce, szczerze mówiąc. Ups. Chaszcze. Muszę zwolnić tutaj, bo szkoda mi kamery. Ale kurde, co tu się dzieje? No nie mają ludzie sumienia. Wstyd.
Wpadłem w koleinę niepotrzebnie. I teraz mi ciężko. O. Temperaturowa rzeźnia trzydzieści cztery. Jazda w terenie, w ciężkich butach, w spodniach. No jestem mokry po prostu, krótko mówiąc. No i nie wiem, szczerze mówiąc, czy tam się pchać, bo tak troszeczkę droga mi się skończyła. Dawno tu chyba nikt nie jeździł. Ech, nie wiem, co zrobić, szczerze mówiąc. Przy tej pogodzie, przy tej temperaturze masakra po prostu. No niestety, e, widocznie ktoś tutaj zrobił ogrodzenie jakiś czas temu i dosłownie chyba idzie po tej drodze nawet. A tutaj, jak widać, czyjaś łąka, pole, nie wiem. E, dobra, nic nie pozostaje mi jak objechać, wrócić albo... E, no nie wiem, zobaczę, zastanowię się. Także staram się to jakoś objechać, ale nie wiem, czy mi się uda. Natomiast znalazłem takie znalezisko. Jak to się mówi, nosił wilki razy kilka, ponieśli wilka. Ale co? Tam też widzę jakieś pióra. Mam pewne podejrzenia co do tej linii średniego napięcia. Się ptactwo chyba zgrillowało. No cóż, dobra, pojadę tą drogą technologiczną i zobaczę, jak to będzie wyglądać dalej. O kurwa. Tak jak mówiłem, nie, nie widać kolejn w tej trawie. Można się przerysować.
Ale tu wszystko pozarastało. A mogłem sobie spokojnie z boku polem pojechać. To nie. O! Zarośnięte, nie widać kolejny. A ta niewiedza jest zgubna. Właśnie noga dostała mi się pod bagaż. No i miałem problemy, żeby się wyciągnąć, ale się udało, także nie jest źle. No muszę przyznać, że ta pogoda mnie zabiła. Także wyjeżdżam na jakiś łatwiejszy teren, bo tu się po prostu nie da. Droga jest wyjeżdżona polem, widzę, a ja się wrąbałem w te kolejny. No nic. Po szesnastej plan jest taki, żeby znaleźć jakieś miejscówkę nad wodą, przede wszystkim się wykąpać. Widoki fajne, natomiast kolejna jest tak głęboka, że nie mogłem wyjechać. Dobra, zawracam się tym polem z powrotem do asfaltu niestety. Ła, nie ten kierunek. Chociaż dobra. Niepotrzebnie się po prostu władowałem w te kolejne. A tutaj z boku dosłownie taka fajna dróżka idzie. Miałem się wrócić, ale jeszcze się nie poddałem do końca. Ech. Ominąłem boczkiem tamte kolejne. Może tutaj będzie lepiej, ale też jest tak zajebiście fajnie. Twardo strasznie. Ta glina jest tak wyschnięta, że powiem szczerze, jakby było troszeczkę więcej, na pewno by się przyjemniej jechało. Dla tych klimatów warto troszeczkę pocierpieć, aczkolwiek i tak będę musiał kierować się na stację benzynową, e, kupić również wodę. Po prostu już moje zapasy się wykończyły. No, i to jest słabo, a nawet bardzo słabo.
Niestety tablet się też przegrzał na tyle, że powyłączał mi aplikację. Także nawet nie widzę, gdzie jadę teraz. No po prostu jest gorąco. Ale jest droga, na pewno gdzieś dojadę. Dobra, może jak stanę trochę w cieniu, to może ostygnie. Znaczy schłodzi się ten tablet. Jak ja lubię kolejny, znowu się wrąbałem. No proste, że będzie wyjebka następna. Uff. Ale widoki są fajne, muszę przyznać. Żeby wszystkie odcinki tak wyglądały jak ten, to by było zarąbiście. Bardzo przyjemnie się jeździ tutaj w cieniu tych drzew. Natomiast zaraz sprawdzę, temperatura była okrutna, trzydzieści pięć stopni. A na tą obecną chwilę trzydzieści trzy. Także w cieniu słońca nie widać i mamy trzydzieści trzy stopnie. Nie śledziłem cały czas temperatury, ale mam nadzieję, że była tylko trzydzieści pięć, a nie więcej. E, tutaj jakiś zbiornik wodny miał być, ale niestety ja go nie znalazłem. Myślałem, że jakiś biwaczek sobie urządzę. Hmm, ciekawa sprawa, wysech. Wszystko zarośnięte chaszczami, nic nie widać. Podjechałem bliżej. Według nawigacji byłem na samym brzegu, ale nie wiem czego, na pewno nie wody. A tak wygląda zbiornik wodny, którego szukałem. Proszę. Hmm. Chyba się dzisiaj nie wykąpię. Dobra, jadę dalej. W sumie tak naprawdę miejscóweczka fajna na nocleg. W razie W, czyli deszczu, jest okap. Jakieś ławeczki. No i cisza, spokój, nikogo nie ma. O, oprócz mnie i tego wariata. No ale nic, jadę dalej. Ustawiłem sobie nawigację na mm, Oradeę w Rumunii, natomiast nie wiem, czy ja tam dzisiaj dotrę w takim wypadku. O, ale mnie tutaj jakieś pajęczyny atakują. Fu. Masakra. Coś łazi jeszcze mi tu po twarzy. I to wcale nie małego. Godzinka jazdy do Oradei. Natomiast jest dwadzieścia osiem stopni, ale taka parówa, że jak się zatrzymałem, to po prostu masakra.
Nie sprawdzałem poza tym, jaka pogoda na jutrzejszy dzień, bo ta parówka to chyba nie zwiastuje nic dobrego. Dobra, jestem w cywilizacji. Także na dzisiaj koniec. Najwyższy czas, dwudziesta godzina. Bez komentarza. Dojechałem do Oradei. Natomiast nie mam noclegu. Nic nie bukowałem, bo powiem szczerze, jest tak gorąco. Na obecną chwilę jest trzydzieści jeden stopni, a mamy godzinę dwudziestą drugą trzydzieści jeden tutejszego czasu. No niesamowicie. Także spokojnie można się walnąć gdzieś na trawie i noc spędzić na świeżym powietrzu. I jest to w ogóle niewykluczone, bo jak będzie taka temperatura się utrzymywać, no to bez sensu brać nocleg. Wszyscy motocykliści tutaj jeżdżą na zdrapkę, zresztą co tu dużo mówić, tak jak widać po mnie, tak samo, no bo nie wyobrażam sobie ja jechać w inny sposób. No po prostu jest coś niesamowitego, żeby o tej godzinie taka temperatura była. Łysy świeci dla atmosfery, natomiast ja ogarnąłem nocleg. Najlepszy jaki tylko może być, pod gwiazdami. Zapalę czołówkę, będzie widać może coś. I dzisiaj śpię w takich warunkach. No jest zawodowo, jest tak ciepła noc. Szkoda by było tego nie wykorzystać. Nawet nie ma sensu namiotu rozkładać.